Łukasz Żak i Sebastian Majtczak. To dwa najgłośniejsze nazwiska, jeżeli chodzi o toczące się aktualnie w Polsce procesy sądowe, w których zarzuca się im spowodowanie wypadków ze skutkiem śmiertelnym. Tak na powierzchni oba przypadki są dosyć podobne. Obaj prowadzili samochody z absurdalną prędkością. Obaj spowodowali wypadek ze skutkiem śmiertelnym. Obaj ukrywali się przed wymiarem sprawiedliwości. A jednak z jakichś względów Łukaszowi Żakowi grozi kara do trzydziestu lat pozbawienia wolności. Natomiast Sebastianowi Majtczakowi kara tylko do ośmiu lat pozbawienia wolności. Dlaczego tak jest? Witajcie w Legalnym Vlogu. Sytuacja związana z tym zagrożeniem karnym może się wydawać o tyle dziwna, że Łukasz Żak, powodując wypadek na trasie Łazienkowskiej w Warszawie, no, doprowadził do tego, przynajmniej prawda, zdaniem prokuratury, tutaj trzymajmy się tego założenia, do śmierci jednej osoby i do wystąpienia obrażeń u wielu innych osób. Natomiast Sebastian Majtczak przez swoje zachowanie, przez swoją brawurę, zdaniem prokuratury, doprowadził do śmierci trzyosobowej rodziny. No i w tej sytuacji absolutnie nie można się dziwić oburzeniu czy też zdziwieniu wielu osób, że jeden może pójść do więzienia na kilkadziesiąt lat, a drugi na maksymalnie osiem. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, dlaczego według prawa te przypadki są tak skrajnie różne. Zacznijmy może od tego, co zarzuca się obu panom, bo mają tutaj wspólny mianownik w postaci artykułu sto siedemdziesiąt siedem paragraf dwa kodeksu karnego, który dotyczy spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym. I to jest czyn zagrożony karą od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. I na tym w zasadzie podobieństwa się kończą. Pierwszą rzeczą, która różnicuje sytuację prawną obu panów, jest kwestia ucieczki z miejsca zdarzenia. Łukasz Żak bezpośrednio po wypadku uciekł z miejsca zdarzenia. Przejechał po niego jakiś tam samochód, udali się do mieszkania na Bielanach, później udał się za granicę i tam go w końcu złapali, czy też sam się zgłosił, są różne wersje. Natomiast jeżeli chodzi o Sebastiana Majtczaka, nie można już o nim powiedzieć, że uciekł z miejsca zdarzenia. On pozostał na miejscu zdarzenia, współpracował, nazwijmy to roboczo, z funkcjonariuszami, został zawieziony na przebadanie, jeżeli chodzi o jego stan trzeźwości. Także po wypadku współpracował, był, został wypuszczony i później robił tam różne swoje rzeczy. Nawet był przekonywany co do tego, że ma status pokrzywdzonego w tej całej sprawie. Później prokuratura na skutek tutaj ustaleń, zdaje się jakichś tam biegłych, czy też samej drogówki, uznali, że to jednak on jest sprawcą tego wypadku. No i wtedy to oczywiście zmieniło jego status w całej tej sprawie, ale kiedy do tej zmiany już doszło, to Sebastian Majtczak był za granicą i w zasadzie ostatecznie skończył w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, z których do nas go w końcu tutaj przywieźli. Natomiast to, że ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości, to nie jest równoznaczne z tym, że uciekł z miejsca zdarzenia. Tu nie ma tej bezpośredniości między jednym a drugim. I oczywiście ukrywanie się przed wymiarem sprawiedliwości ma później wpływ na wymiar kary. Natomiast jeżeli chodzi o przypisanie mu że uciekł z miejsca zdarzenia, no to nie będzie to możliwe. I tutaj można powiedzieć, że w pewnym sensie poszczęściło się samemu Majtczakowi, bo gdyby zbiegł z miejsca zdarzenia, to z kolei otworzyłoby prokuratorowi drogę do tego, żeby stawiać mu zarzuty, które przewidują zdecydowanie wyższe widełki, jeżeli chodzi o karalność. I wtedy miałby mniej więcej tę samą sytuację, co teraz ma Łukasz Żak, czyli od pięciu do dwudziestu lat pozbawienia wolności za sam ten tylko wypadek. Łukasz Żak oczywiście listę grzechów ma dużo dłuższą, natomiast no, Sebastian Majtczak tutaj ma tylko ten wypadek. Jeżeli chodzi o Łukasza Żaka, no to oprócz tego, że zbiegł z miejsca zdarzenia, że był uprzednio karany, no to dochodzi jeszcze jazda w stanie nietrzeźwości i to jest kolejna okoliczność, która go obciąża i to jest kolejna tak naprawdę przesłanka, która pozwoliła prokuratorowi, jak również może pozwolić sądowi na przypisanie mu tej zaostrzonej odpowiedzialności karnej od pięciu do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Łukasz Żak tak naprawdę na dwóch frontach już poległ, bo nie dość, że był w stanie nietrzeźwości, to jeszcze uciekł z miejsca zdarzenia. Nawet jeżeli przekona sąd do tego, że wcale nie był pijany tego dnia, kiedy doprowadził do tego wypadku, to tak czy inaczej uciekł z miejsca zdarzenia i to w dalszym ciągu umożliwia sądowi zastosowanie tej ostrzejszej kwalifikacji i orzeczenie kary nie mniejszej niż pięć lat pozbawienia wolności do dwudziestu lat pozbawienia wolności. I tutaj można powiedzieć, że Sebastian Majtczak jako oskarżony wypada bardzo skromnie, jeżeli chodzi o tutaj porównywanie się między nimi, bo mamy ten stan nietrzeźwości, ale był też zakaz prowadzenia pojazdów, który przez Łukasza Żaka, zresztą wielokrotnie zastosowany wobec niego i mimo wszystko nie zastosował się do tego zakazu, więc to jest kolejny czyn, który można mu zarzucić i później skumulować te kary. I ten cały peleton przepisów, pod które podpada Łukasz Żak, spina jeszcze tak zwana recydywa, co też pozwala na zaostrzenie kary i też będzie brane pod uwagę przez sąd jako okoliczność obciążająca. Łukasz Żak ze swojej strony zrobił chyba wszystko, żeby sąd wymierzył mu karę gdzieś tak pewnie między dwadzieścia a trzydzieści lat. Takie są moje przewidywania. Natomiast Sebastian Majtczak ani nie jechał w stanie nietrzeźwości, ani nie uciekł z miejsca zdarzenia, ani nie miał żadnego zakazu, ani nie był wcześniej karany, więc nie ma po prostu żadnej prawnej możliwości, przynajmniej ja takiej nie widzę, żeby w jakikolwiek sposób zaostrzyć grożącą mu karę ośmiu lat pozbawienia wolności. Ja jak najbardziej rozumiem, że to może frustrować, biorąc pod uwagę skutki rajdu, który przeprowadził Sebastian Majtczak autostradą. Wydaje mi się, że sąd będzie miał zagwozdkę. Ja wiem, że oczekiwania są takie, że dostanie jak najwyższą karę, ale tutaj już jest ten sufit w postaci ośmiu lat pozbawienia wolności, co niektórzy, zdaje się słusznie, określiliby, że to jest tylko osiem lat pozbawienia wolności i w ogóle w żaden sposób, nawet jeżeli da mu się ten maksymalny wymiar kary, to to nie będzie naprawiało niczego, to nie będzie zaspokajało takiego ogólnego poczucia Sprawiedliwości. Problem kolejny jest taki, że żeby dać komuś maksa, nawet jeżeli ten maks wynikający z przepisu jest dość niski, tak jak tutaj te osiem lat pozbawienia wolności, to też sąd nie do końca może tak tutaj swobodnie do tego podejść. Majtczak nie ma takiej przeszłości jak Łukasz Żak, a to na pewno ułatwiłoby sądowi sprawę. Natomiast no, nie jest wykluczone, że no, ostatecznie jednak skutek w postaci śmierci całej rodziny będzie mimo wszystko bardzo, bardzo przeważający. Natomiast te maksymalne wymiary kary zarezerwowane są dla osób, które już w jakiś sposób wchodziły w konflikt z prawem, a Sebastian Majtczak wcześniej, z tego co wiem, karany w żaden sposób nie był. Więc sąd, mimo że może być duża presja, to będzie musiał jakoś tam wyważyć, czy nie musi czasem trochę urwać z tego maksymalnego zagrożenia, czyli z tych ośmiu lat. Nie mówię, że tak zrobi, ale myślę, że te rozważania gdzieś tam będą. No i teraz samo ukrywanie się przed wymiarem sprawiedliwości jest też okolicznością obciążającą. W szczególności jeżeli weźmie się pod uwagę oświadczenia Majtczaka, na przykład te z wywiadu, którego udzielił Zbigniewowi Stonodze,
Jechałem lewym pasem drogi i nagle na pustej autostradzie, gdzie przede mną były tylko jedno auto dostawcze, jeden, jedno auto ciężarowe, nagle samochód osobowy zajechał mi drogę. Ja mogłem tylko utrzymać samochód na moim pasie ruchu bądź uderzyć w wiadukt.
podawanie tam takich przekazów typu, że on wcale nie jechał trzysta piętnaście kilometrów na godzinę,
Wynosiła około sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt na godzinę. W momencie, kiedy samochód osobowy Kia niestety zajechał mi drogę.
on tylko jechał sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt, że w sumie winę za to wszystko ponosi kierowca Kii, która spłonęła. Co prawda z tymi teoriami na temat tego, że kierowca Kii wjechał na pas, w którym poruszał się Majtczak, tutaj prokurator dosyć szczegółowo się rozprawia już w akcie oskarżenia i wskazuje, z czego wynika to, że nie można uznać tej wersji za wiarygodną, już abstrahując od opinii biegłych, to jeszcze tutaj ślady, które są na jezdni w szczególności, były chyba taką ostateczną podstawą do przyjęcia, że to Majtczak zjeżdżał na środkowy pas, którym poruszała się Kia, a nie tak, że ta Kia jakoś jechała do lewej i wtedy wjechał w nią Majtczak. Natomiast samo to, że publicznie próbował obarczać winą za to, co się stało, ofiarę tego wypadku, nieżyjącą ofiarę tego wypadku, to to może dać sądowi w pewnym sensie podstawę do tego, żeby uznać, że wcale jakoś szczerze nie żałuje tego, co zrobił, a wręcz niejako odsuwa od siebie jakąkolwiek odpowiedzialność i wypiera się tej odpowiedzialności.
A to, jak oskarżony zachowuje się po czynie, ma też znaczenie na wymiar kary, czyli ukrywanie się i te oświadczenia mogą moim zdaniem zaszkodzić Majtczakowi. Jeżeli chodzi o linię obrony obu panów, to one nieznacznie się różnią, ale ostatecznie chyba będą wykazywać bardzo podobne rzeczy. Bo Łukasz Żak przyznaje się do tego, że poruszał się samochodem i poruszał się z bardzo dużą prędkością, natomiast no już jakoś tak milczy albo przemyka się nad kwestią tego, czy uznaje się za winnego spowodowania tego zderzenia. I nie jestem pewien, czy nie będzie chciał obarczać winą za to, że doszło do tego zdarzenia właśnie panią kierującą Fordem. I w pewnym sensie podobnie jest, jeżeli chodzi o Majtczaka, bo on twierdzi, że to Kia wjechała na jego pas, także nawet gdyby uznać, że jechał te nie mniej niż trzysta piętnaście kilometrów na godzinę, to tak czy inaczej, gdyby kierowca Kii nie wjechał na pas, którym poruszył się Majtczak, to do wypadku by nie doszło i w takim razie to nie jest wina Majtczaka. Mam nadzieję, że za mocno wam teraz ciśnienie nie skoczyło. Pamiętajcie, ja jestem tylko posłańcem, ja tylko wam tłumaczę i przekazuję, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przepisy. Taka obrona jest dosyć typowa w tego typu sprawach i sądy tutaj przyjmują, że może dojść do wyłączenia odpowiedzialności takiego oskarżonego, jeżeli wykaże na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego i, i tak dalej, i tak dalej, że między jego naruszeniem zasad bezpieczeństwa, tutaj mam na myśli jazdę, prawda, z prędkością ponad dwieście czy ponad trzysta kilometrów na godzinę, a nawet to, że na przykład Łukasz Żak był pod wpływem alkoholu, ale jeżeli nie ma związku przyczynowego między tym a wypadkiem, to wtedy będą wykazywać, że nie mogli się dopuścić przestępstwa z artykułu sto siedemdziesiąt siedem paragraf dwa Kodeksu Karnego. Oczywiście będą odpowiadać za jazdę pod wpływem, tak, tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości, natomiast będzie na pewno próba podejmowana, żeby wykazywać i pewnie spychać w tym sensie odpowiedzialność na pokrzywdzonych w tych sprawach, że gdyby nie wykonali jakichś tam manewrów, to pomimo tego, że tamci parzyli i lecieli jak pocisk, to gdyby tamci się nie znaleźli na ich drodze, to do tego wypadku by nie doszło. I takie sytuacje się też zdarzają. Sam fakt, że ktoś jedzie bardzo szybko, nie determinuje tego, że z automatu jest już winny. Natomiast przypominam, że jeżeli chodzi o Majtczaka, to tutaj prokurator z tą teorią też już się rozprawił. Ma absolutne podstawy do tego, żeby podważyć tę linię obrony, także nie lekceważyłbym całkowicie, natomiast też raczej byłbym spokojny o to, że tutaj jest to wszystko dosyć ładnie ustalone i utrwalone. No i teraz mamy sytuację taką, że Żak jechał pod wpływem alkoholu. Jechał dosyć szybko, ale nie tak szybko jak na przykład Majtczak, który z kolei nie jechał pod wpływem alkoholu, ale jechał dużo szybciej i z kolei zabił aż trzy osoby.
I nie chcę tutaj się targować na to, kto więcej osób zabił, ale mimo wszystko rzeczywiście rozumiem ten kontrast, kiedy osobie, która spowodowała śmierć trzech osób, grozi kara osiem lat pozbawienia wolności, a panu Żakowi aż trzydzieści lat pozbawienia wolności. Dla nie wszystkich aż, ale wiecie, o co chodzi. Dla rodziny osób, które zginęły w wypadku, którego miał dopuścić się Sebastian Majtczak, no, ta kwalifikacja wypadku nie jest oczywiście satysfakcjonująca. Ich pełnomocnik próbuje przekonać sąd do tego, że tutaj doszło do po prostu zwykłego zabójstwa w zamiarze ewentualnym i takie kwalifikacje są możliwe, tylko że nie wiem, czy w tym wypadku się tak do końca to obroni. Ja wiem, że ta sprawa jest bulwersująca i tragiczna, natomiast to, ten zarzut może się nie obronić w sądzie, bo żeby przełożyć sto czterdzieści osiem, czyli zarzut właśnie zabójstwa na jakieś sytuacje drogowe, to bardziej takim czytelnym przykładem jest, kiedy, i to takie sprawy już były, że ktoś chce popełnić samobójstwo i zjeżdża swoim samochodem na przeciwległy pas po to, żeby uderzyć w drugi samochód. Natomiast w tym wypadku, czy to się uda pełnomocnikowi pokrzywdzonych, tego nie wiem. Natomiast rozumiem, że bierze się to z tego, że po prostu jadąc z prędkością trzysta piętnaście kilometrów na godzinę, w momencie, kiedy gdzieś tam obok niego jechała ta kija, no to zakładał, że może dojść do czegoś takiego, albo godził się z tym, że może dojść do czegoś takiego, że spowoduje wypadek ze skutkiem śmiertelnym. Ale czy to przejdzie, to naprawdę... Oczywiście jak to było w tego typu sytuacjach, zaczyna się też festiwal populizmu penalnego i tutaj politycy wykorzystują takie tragiczne sytuacje do tego, żeby zbić parę punktów u swoich wyborców. W przypadku Majtczaka faktycznie można czuć pewne rozgoryczenie. Tak? Spowodował tragiczne skutki i w żaden sposób nawet te osiem lat pozbawienia wolności tego nie naprawią. To poczucie sprawiedliwości nie zostanie na pewno zaspokojone. No, z drugiej strony, gdyby iść w kierunku jakiegoś takiego mocnego podwyższania kar, no to to z kolei otwiera drogę do bardzo wysokich wyroków w sytuacjach dużo mniej skrajnych. Więc to jest znowu taki moment, w którym obywatele sami na siebie kręcą bata, tak? Bo żądają od polityków zaostrzenia kar, a później sami mogą tym oberwać. Ja bym po prostu poczekał na jakieś mądre propozycje od osób, które się tym zajmują na co dzień. Bo jakoś do czasu tych wypadków nikt tam nic nie chciał zmieniać, jeżeli chodzi o zagrożenie karami. Trzeba pamiętać, że prawo karne bierze pod uwagę nie tylko skutek, jaki sprawca wywołał, ale też jego zamiar. Gdyby tak nie było, to na przykład kierowca autobusu, który popełnił błąd na drodze, źle ocenił sytuację i skutkiem czego będzie śmierć kilku pasażerów, no to Czy powinien odpowiadać tak surowo jak za zabójstwo? Bo przecież wywołał śmierć. To byłby oczywiście absurd. Mówię to dlatego, że nie można się skupiać tylko na wywołanym skutku. Są też inne rzeczy, które się bierze pod uwagę. Dlatego rozróżnia się zabójstwo i nieszczęśliwy wypadek ze skutkiem śmiertelnym. Ale to, że to mówię, wcale nie oznacza, że uważam, że osiem lat to byłoby wystarczająco za to, co zrobił Majtczak. Pamiętajcie, że wszystko, czego się tutaj dowiedzieliście, objęte jest tajemnicą adwokacką. Nikomu nic nie mówcie. Zostawcie suba i lajka, komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku.